Siemano, witamy w naszym kolejnym odcineczku. Dzisiaj zajmiemy się w sumie dwoma najważniejszymi tematami. Będzie to przede wszystkim Nissan S15 Varietta i Infinity G35. Zapraszamy Was na te 20 kilka minut odcinka. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawili. Yo!
Holla, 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 wait a minute, bitch, I'm back. Got my hands around their neck like I don't know how to act. They can't imitate or replicate what I do, it's a rap. Bitch, I'm turning up, the price went up, yeah, you could do the math. Holla, holla, round they yeah.
Tak, prędkościomierz teraz dokładam.
Prędkościomierzem?
Jeszcze tu szybeczko.
Na jakim etapie jesteś?
Jestem na etapie dorabiania jednego kabelka do prędkościomierza, bo mamy elektroniczny prędkościomierz z starej Corolli. I teraz sobie wypuścimy, puściłem sobie sygnał na tym, bo prędkość na kołach mamy, nie? Bo to jest zrobione, jest z czujnika ABS-u. Więc jakby w Max Eco mamy prędkość. A teraz sobie musimy tak jakby wypuścić tą prędkość z Max Eco do jakiegoś odbiornika. Nie mógłbyś zrobić na przykład sobie zwykły zegareczek jakiś cyfrowy, albo no można spróbować, no bo tu jest analogowy, nie?
Już masz z Corolli?
Zegarek. Nie, ale robisz tak, że zamieniasz cyferblat i dajesz tylko z tyłu wkład z Corolli i jest fabryka.
Jeszcze nie.
Taki gdzieś temat zrobiłem, znalazłem, no i tak planuję zrobić.
I tak zrobisz.
A czy to wyjdzie? Nie wiem.
Zobaczymy.
Holla, holla, round they yeah, fuck it up, yeah. Doing it, better than yeah. I raise the frequency when I step in the room. Look at her, look at me. Snap, snap, I got the juice, yeah. Ay, I don't hesitate, I just apply the pressure, ay, ay. And you know I ate, I send it out to orbit space. I ain't no average. When they see me, they go manic. When they see me on the move, that is when they start to panic. Head to toe, I got that magic. I'm confident and I'm classy. I'm the next big thing. On the throne is where I'm landing, yeah. Holla, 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 wait a minute, bitch, I'm back. Got my hands around their neck like I don't know how to act. They can't imitate or replicate what I do, it's a rap. Bitch, I'm turning up, the price went up, yeah, you could do the math. Holla, holla, round they next big thing on the, yeah. One that Holla, holla, round they. Yeah, fuck it up, yeah. Doing it better than ya. Let's go. Ay, yeah, I'm Primark. Yeah. Ay, Makata.
Rancik już wklepany, nawet nic się nie stało.
No już widziałem, że... Nie, jakby nie widać, że mógłby wypolerować i jechać dalej.
Nie? A tu zobacz, nic nie ma. Jest zaklepane. Ani nawet możesz pizgać, ani się nie przetniesz. Z tyłu wycięty.
Zarąbiście.
Jutro wahacze przerobię i go osadzam.
A wahacze też przerobisz.
Wszystko. Ale o jedno mocowanie tylko się cofam, nie?
Mhm.
Bo nie pozwala mi wejść koło do środka, ale będzie dobrze, nie? Możesz przejść, on nie nagrywa.
Można przejść, no? Śmiało, śmiało. Nie, nie, nie.
Nie, ja nie jestem rozmowny.
Ale nagrałem w razie co.
<laughs> A bo tu żadnej lampki nie ma.
A, widzisz?
Możesz mnie w chuja robić.
Nie skapnąłeś się. Tu mi mruga z tej strony.
Jak widzicie na przebitkach, Dawid walczył ze spasem przodu i tyłu w Variecie. Tutaj naszym zadaniem było odpowiednie wyrolowanie błotników i stworzenie takiego proporcjonalnego looku tyłu do przodu, bo S15 jest takim dosyć dziwnym autem, w którym przednie błotniki mają taki fajny, wybrzuszony rancik, który tutaj widzimy, natomiast tył w S15 jest ścięty jak z miecza w dół. To mi się zazwyczaj w S15 nie podoba i w każdym aucie, nad którym pracujemy, staramy się namówić klienta do tego, aby ten tył delikatnie wyoblić, żeby go troszeczkę wypchnąć. Nie mówimy tu o jakimś ultrabudowaniu widebody, jeśli chodzi o tylne błotniki, ale żeby chociaż troszkę załamać tą linię, która w S15 z tyłu nie tyle co nie wychodzi na zewnątrz, co wychodzi wręcz do wewnątrz. Do tego celu użyliśmy oczywiście rolki do nadkoli, natomiast nie tylko, bo mamy na to swoje różne sposoby, którymi zbytnio dzielić się nie chcemy i nie jest to kij baseballowy. Natomiast zaczynając od przodu, naszym zadaniem było zmieszczenie 18-calowej felgi o szerokości 9 cali, natomiast na dość niskim ET, bo było to ET12. Do tego celu zajęliśmy się najpierw sklepaniem rantu wewnętrznego wraz z wycięciem mocowań oryginalnych nadkoli, bo nie będą one już nam potrzebne. Następnie po montażu zawieszenia gwintowanego BC Racing ustawiliśmy sobie kąty do parametrów, które nam pasowały. W tym wypadku do pomiarów wstępnych było to 4 stopnie pochylenia w negatywie. Następnie 9-calowe kółko z oponą 215/35 zaczęliśmy ustawiać sobie w taki sposób, żeby patrząc z góry widzieć rant zewnętrzny felgi, czyli piękny rant chromowy nowych worków, ale żeby kółko chowało się w dobiciu w nadkole.
Do tego celu musieliśmy troszkę wypchnąć błotniki, natomiast one są wypchnięte o dosłownie centymetr. Praktycznie w ogóle tego nie widać, ale pozwoliły nam na otwarcie tej płaszczyzny, żeby ona delikatnie na kącie takim pozytywnym nam się otworzyła i dzięki temu kółko chowa się w błotnik, mimo tego, że praktycznie wystaje. Po zrobieniu przodu, po ustawieniu kątów, które nam odpowiadały, czyli przypominam jeszcze raz 4 stopnie na minusie, z tyłu mieliśmy troszkę bardziej utrudnione zadanie, bo mimo tego, że mamy opracowany zestaw felg, parametrów ET i szerokości do S15, wydaje mi się, że Varietta ma troszkę inny profil tylnego błotnika. Co prawda jest to pierwsza Varietta, którą robimy, więc jakby nie chcę tutaj mówić, że wiem na 100%. Natomiast tak mi się wydaje, ponieważ 10 cali ET12 wchodzi na luzie w każdą S15. Tutaj musieliśmy dosyć mocno ten błotnik tylny wypchnąć, natomiast zadziałało to praktycznie na mega plus, bo bardzo mocno zbliżyliśmy kształt tylnego błotnika do błotnika przedniego. Więc Dawid zaczął na początku, jeśli chodzi o ten błotnik, o ustawienie regulowanych wahaczy. Mamy tutaj cały zestaw regulacji na tylnej osi i dwa wahacze, czyli krótki i długi prosty, czyli nie banan, został przez nas skrócony, żeby odpowiednio umożliwić regulację następnie po wykonaniu rolowania zbieżności. Ustawiliśmy sobie również kąt na 4 stopnie i zaczęliśmy pracę sklepania ranciku wewnętrznego i rolowania tylnego błotnika. Po tym procesie oczywiście sprawdziliśmy dobicia, poruszaliśmy się autem do przodu, do tyłu, poskręcaliśmy sobie, sprawdziliśmy, że nic nam nie haczy, nic nie dobija, nic się nie uszkodzi. I następnym etapem było zawiezienie kół do założenia docelowych już opon, bo pracowaliśmy na oponach testowych, takich, żeby po prostu ich nie poniszczyć podczas prac. Ta felga jest co chwilę ściągana, zakładana, ściągana, zakładana, żeby gdzieś tej oponki po prostu nie zahaczyć. Więc teraz czekamy na opony docelowe. Założymy je z powrotem na auto, ustawimy wtedy docelowe kąty, bo te 4 stopnie, na których my pracowaliśmy, były dla nas tylko takim wyznacznikiem. Natomiast wiemy już, że prawdopodobnie wyprostujemy się do około 3, 3, 3,5 stopnia, co będzie już takim spasem docelowym. Mamy zostawiany margines błędu na pracę tego koła. No i czekamy na docelowe opony. Wrócimy do tematu prawdopodobnie za tydzień. Umówimy się wtedy na spotkanie z klientem, obejdziemy sobie autko po raz kolejny, tak jak po montażu zawieszenia. No i zastanowimy się, jakie prace wykonamy w dalszym etapie. Z październikowej rzeźby przy Variecie były nogi spoilera Blitz. Są to nogi od oryginalnego spoilera Blitz ściągniętego akurat tym razem z Australii. Natomiast był to spoiler do S15 zwykłej, nie do Variety. Wymyśliliśmy razem z klientem, że spróbujemy go tutaj zaadoptować, bo on nie pasował w ogóle. Do tego celu musieliśmy zacząć od przerobienia nóg, czyli tych stóp spoilera. Następnie zajmiemy się lotką środkową, ponieważ oryginalnie ten spoiler był dość wąski. On mniej więcej stałby tutaj.
W takim rozstawie. No i wyglądał trochę zbyt wąsko jak na auto, które jest już dość mocno poszerzone z pasami kół. Więc postanowiliśmy, że przerobimy stopy spoilera w taki sposób, żeby idealnie pasowały do kształtu klapy Varietty, do przetłoczeń, które się na tej klapie znajdują i do linii auta. Bardzo mocny nacisk kładliśmy na to, żeby wyrównać się z liniami, które w tym aucie już istnieją. To znaczy przede wszystkim boczna linia stopy idzie fajnie wzdłuż słupków i lusterka. Linie przetłoczeń, które są zbudowane tutaj, idealnie łączą się z przetłoczeniami na klapie, a cała szerokość jest dostosowana do designu auta wraz z poszerzonymi kołami. Wykonanie tych stóp praktycznie od zera, została tak naprawdę tylko góra. Mamy w środku zatopione nakrętki, mamy zatopione stelaże, które je wzmacniają. W środku wszystko jest pospawane, zażywicowane, zalane materiałem. Teraz w zasadzie została tylko wykończeniówka lakiernicza, no bo już jak na ten moment bez żadnej uszczeleczki praktycznie nogi leżą idealnie. Zamontujemy je, zajmiemy się przedłużeniem środkowej części, która jest z aluminium, więc musimy jeszcze wykminić, jak to zrobić. No i następnie prawdopodobnie zajmiemy się już pracami lakierniczymi, ale to też zależy jeszcze od klienta, bo musimy podjąć decyzję na temat tylnych lamp i zastanowić się, co z kolorem tego auta.
Get girls, but ain't a gallus. Sold shit, but ain't a dealer. I held a gun, but ain't a killer. Can I keep it any realer? Get girls, but ain't a gallus. Sold shit, but ain't a dealer. I held a gun, but ain't a killer. Can I keep it any realer? Nah. Old man, old school, young jam, all black, MZ, still screaming out that chain gang, whole gang, old man, old school, young jam, all black, MZ, still screaming out that chain gang. Smoke up, that's in the blem. Free up the guys, then dip out the ends. Jump in the ride, then burn out the rims. Don't stop, don't clutch the boy, I'm at end. Block for the up for events. Skin kept close, cause you plotting on them with the tints on 10. Back in the back that's on tap, all ready to go and jump in. Never keep it real in the ends. Never leave crib or the ends. Me and that kid, we don't even need to pretend. We ain't like them. Never keep it real in my face, I don't bar with snakes. Watch them fade from my waves they cut. Life so deep, if they don't teach. Don't think it was like I was driving on. Nah.
Does anybody even listen to this kind of shit anymore?
What do you mean?
This isn't real music. Hip hop is dead. Dead. Nobody knows how to make real music anymore. Dead.
Podświetlenie to jest tak?
Nie, to jest zamek.
Zamek, a. Taki malusi, nie? Kurde.
No to tylko sam rygielek.
Zaraz zobaczysz na zdjęciach, jak on był. Wysoko. Abyśmy pasik klapy mieli, nie?
No.
Dobra, jesteśmy przy błotnikach od Infinity. To są błotniki karbonowe, które zostały dostarczone przez klienta, zakupione w Stanach, jeśli dobrze pamiętam. I generalnie poszło z nimi wszystko od samego początku źle, bo te błotniki są w całości karbonowe. To znaczy, one miały być wykonane z węgla, miały być założone na auto w całości, właśnie w włóknie węglowym, natomiast okazało się, że jest to zwykły laminat, który został tylko obłożony bardzo cienką warstwą włókna węglowego i to włókno się całe pogięło. Pogięło, pofalowało. Nawet widać na tych częściach, które my zostawiliśmy, że ono jest nierówno ułożone. Mało tego, krawędzie górne, szczeliny do lamp, krawędzie do zderzaka, wszystko było pofalowane i było bardzo brzydkie. Z powodu tego, że my mamy zarówno maskę karbonową, jak i zderzak customowy, taki dosyć miękki, zajęliśmy się wyprowadzeniem wszystkich tych krawędzi, które nam pozwoliły spasować to dość ładnie na aucie. Natomiast wynikową tego działania było to, że musieliśmy zrezygnować z carbonu. To znaczy wszystko to, co tu miało być w węglu, musieliśmy poświęcić na rzecz ładnego spasowania, więc Wyprowadzając całą powierzchnię, polakierowaliśmy ją w fiolet, czyli w kolor, w jakim Infinity w całości będzie. Zostawimy natomiast maskę w węglu, ale żeby było chociaż coś z tych karbonowych błotników, zostawiliśmy też wloty, czyli takie skrzela. W tym momencie jesteśmy na etapie polakierowanego elementu na fioletowo razem z lakierem bezbarwnym, wyciętych skrzeli też w karbonie. Tutaj mamy linię łączenia. Wrzucimy Wam w przebitce, jak to wyglądało po lakierze. To jest wszędzie w fiolecie, dół jest w fiolecie, tutaj mamy za to węgiel. Dałoby się z tego fajnie wybrnąć bez żadnych dziwnych dodatkowych akcji. Natomiast problematyczny jest ten punkt, który jest łączeniem koloru auta z węglem w miejscu bez żadnego przetłoczenia. Tu wszędzie mieliśmy fajne linie, na których mogliśmy się podcinać, natomiast tutaj takiego odcięcia nie było, więc my po polakierowaniu przycięliśmy sobie to wszystko na klocuszku odpowiednim papierem i teraz będziemy cieniowali odpowiednio to przejście, żeby taki fajny efekt 3D połączenia fioletu z karbonem uzyskać. Natomiast wycieniujemy też wszystkie te powierzchnie, na których łączyliśmy się kolor z karbonem, żeby zrobić taką głębię, tą taką mega fajne, takie głębokie przejście między dwoma kolorami. Dodatkowo też naprawiając błędy produkcyjne tego karbonu, który gdzieniegdzie był przyciemniony, gdzieniegdzie był czysty i wyglądało to tak troszkę niesymetrycznie. Mało tego, karbon był w kilku miejscach spękany, widać to na przykład tutaj, gdzie próbowaliśmy to rozetrzeć i naprawić. Pojawiła się plama, zarówno taka sama jak i tu, po tym ich przyciemnianiu produkcyjnym, więc postaramy się teraz wszystko odpowiednim pistoletem, odpowiednim materiałem ponaprawiać. Na pierwszy ruch idzie zwykła czarna baza konwencjonalna, która jest dosyć mocno rozrzedzona, żebyśmy mogli sobie zacząć te cieniowanie w odpowiednich miejscach. Następnie przejdziemy na barwienie lakierem barwionym, czyli połączeniem lakieru bezbarwnego z czarną bazą w odpowiedniej proporcji. Zrobimy to najpierw w proporcji większej, potem już zejdziemy prawie że do czystego lakieru, żeby sobie to cieniowanie rozciągnąć troszkę szerzej. No i na końcu nałożymy lakier bezbarwny, pokazując już taki efekt finalny tych błotników. Także biorę pistolet w rękę i lecimy.
Pierwszą warstwę mamy gotową. Nałożyliśmy czarny pigment czysty na łączenie, idealnie na kreskę pomiędzy karbonem a kolorem. Czekamy na odparowanie. Zaraz sobie to zleję takim zmywaczem testowym, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Podejmę wtedy decyzję, czy będę leciał jeszcze jedną warstwę czarną bazą, czy już przejdę do barwienia lakierkiem. Na razie wygląda spoko. Zobaczymy za chwilę. Ja sobie teraz jeszcze zrobię te wnęki, żeby były ładniejsze. I poprawię tą. I idę po lakier.
I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Got it. Diamonds dancing on my neck. That is the vibe I'm on. Drip. Way too lit. Who gon' check? You can't tell me none. No. Boss mode in effect, and my money long. If you ain't talking money, don't talk to me. I be over here where the bosses be. Pockets on
Dobra, przechodzimy do etapu drugiego, czyli już do lakieru bezbarwnego. Tutaj mam lakier bezbarwny, ale barwny, bo jest z czarnym pigmentem. Idziemy teraz barwić te końcówki, które zaczęliśmy zamykać czarną bazą w taki sposób, żeby mieć fajne, łagodne przejście. Do tego celu będę używał takiego dosyć mocno skondensowanego lakieru barwionego. Po pierwszej warstwie przejdę na delikatnie bardziej rozrzedzony, no i wtedy już powinniśmy widzieć efekt końcowy.
'cause I eat my greens. Way too hot, 3,000 degrees. No pictures, please. Cameras flashing, I'm VIP, I'm a big deal. My life a movie, I'm the one they wanna be still. And I'm a queen, yeah. Keep it real, yeah. I keep my circle tighter than the earring piercing. I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Diamonds dancing on my neck, that is the vibe I'm on. Drip. Way too lit, who gon' check? You can't tell me none. Boss mode in effect, and my money long.
Teraz już mam rozrzedzony materiał bardzo mocno, to już teraz będzie taka tak naprawdę takie dopracowanie.
Zobacz, ona już praktycznie jest, świecąca, nie?
And they all wanna come to my yard, ice me out and leave me alone. You know I be popping off, switching lanes, swiping cards. They throwing the bags at me, cause obviously I am a star. Run up a check with me, I make it rain, I got the funds. That's what I do for fun. I know that you want some, so stop playing games and go on and get you some. I got beauty and brains, I ain't no plain Jane. Cost a lot to maintain, but it ain't a thing. Let's be for real, I'm way too cute to be broke, had to fix it. I'm the captain of the ship, pulling my weight like I'm into fitness. All about my business, feeling myself, can I get a witness? A1 treatment like a mistress, Dunkin'.
Lakier bezbarwny, czyli to, co tygrysy lubią najbardziej. Końcówka procesu lakierowania może albo wyjść pięknie, albo można wszystko zepsuć. Teraz, kiedy już mamy wszystko przygotowane, w zasadzie pozostało wydmuchanie i nałożenie czystego, pięknego, szklistego lakieru bezbarwnego. Także zabieram się za ustawienie ciśnienia, odpowiednie ustawienie dawki i lecimy.
I don't miss. I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Drip. Diamonds dancing on my neck. That is the vibe I'm on. Icy, icy. Way too lit. Who gon' check? You can tell me none. Like money. Boss mode in effect, and my money long. One thing about me, I stay fly. One thing about me, I'm down to ride. Yeah. One thing about me, I was born to shine. Yeah. One thing about me, I'ma get mine. I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Yeah. Diamonds dancing on my neck. That is the vibe I'm on. Drip. Way too lit. Who gon' check? You can tell me none. Boss mode in effect, and my money long.
Dobra, mamy temat ogarnięty. Błotniczki przepięknie wyszły, pocieniowane, ponaprawiane wszystkie błędy carbonu. Zrobiliśmy płynne przejścia między fioletem a całością węgla. Zalaliśmy je już drugi raz lakierem bezbarwnym, bo to było właśnie lakierowanie między szlifem. No i co? Teraz czekamy, aż wyschną. Myślę, że takie 3-4 dni leżenia sobie w ciepłej kabince i w poniedziałek wrócimy do tematu. Myślę, że już z ich montażem. No i zobaczymy, jak będą wyglądały w całości z lampami i z mega fajnym przednim zderzakiem z czarnym grillem.
Jak widzicie, jesteśmy w pustej kabinie. Chcielibyśmy zakończyć ten odcinek takim szybkim podsumowaniem. Stoimy w miejscu, w którym odbywała się praktycznie większość prac tego tygodnia i trzeba było troszkę przy tych błotnikach posiedzieć, ale efekt końcowy wydaje mi się, że naprawdę zrobił robotę. Sergiusz, czyli właściciel auta, dostał dużo fotek i filmików i jest naprawdę zachwycony, co dla nas jest tak naprawdę najważniejsze, no bo to jest w końcu jego furka. Stoimy w kabinie i przygotowujemy się na kolejny tydzień, bo już w następnym odcinku zobaczycie, jak wygląda poskładana Infinity, bo praktycznie w 80% już wygląda jak samochód, a my zabieramy się za czyszczenie kabiny, czyli zrywanie wszystkich folii ze ścian, ogarnięcie filtracji podłogowej, oczyszczenie kratek i przygotowanie się na jedno z najważniejszych lakierowań w tym roku, czyli lakierowanie Indecenta. Myślę, że w przeciągu 2 tygodni zobaczycie kolejny materiał, w którym opowiemy part drugi z prac przy tym aucie, zarówno z części przygotowania do lakierowania, jak i samego lakierowania. No i będziemy powolutku szli w stronę zakończenia tego projektu i wypuszczenia trzeciego partu na temat gotowego auta. Wiem, że to trochę trwało, ale bardzo długo czekaliśmy na felgi, a niestety bez felg nie mogliśmy dokończyć spasowania kół, zrobienia takiego mega tłustego stensu. No i niestety nas to bardzo mocno wstrzymało, ale teraz ruszyliśmy już na pełnym ogniu i wrócimy do tematu za jakiś czas. Dzięki jeszcze raz. Widzimy się na Instagramie, Facebooku, jeszcze nie na TikToku. Pozdrawiam, hejo, siema.